Halo, halo, cześć, witajcie w nowej serii na kanale.
My name is Vito Scaletta.
A ja was zostawiam póki co z Vito.
I was born in Sicily in nineteen twenty-five. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop!
Vito, this way. Throw me the bag.
Stop! Or I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
Fuck. I'm sorry, Vito.
Well, that one time it didn't work out so good. The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again?
No jak widzicie, taki mam wstępik do naszej całej fabuły, więc był sobie typek, nie? Przyjechał, trochę pokradł, no i go zapali i go w sumie wysłali tam, skąd przyjechał na wojnę, więc tak dalej.
Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry. On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines.
W ogóle mam nadzieję, że gra nie będzie zbyt głośno,
Only three of us made it.
ale zaraz opogadamy bardziej tak.
If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh?
No, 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 per favore, no.
Eh?
No więc tak na początek w sumie przywitałem się wcześniej, tam zostawiłem was trailerem. Dość fajnym ogólnie, takim wprowadzającym, wiadomo, i tak dalej, yy, i tak dalej. I w ogóle pytanko w ogóle, e, Miki, skąd tutaj taka gra na kanale? No było tam głosowanie, ankieta na Facebookach, tam pod YouTube'em, pod, pod filmem też dałem link do ankiety. I właśnie w ankiecie zwyciężyła Mafia dwa jako pierwsza gra. Co mnie bardzo mnie zaskoczyło, naprawdę, bardzo mnie zaskoczyło to, bo myślałem, że jednak y, bardziej jakieś G T A tam będzie wyżej, ale Mafia dwa, Mafia dwa zdobyła najwięcej właśnie głosów waszych, więc to będzie seria tam, pojawi się na pewno, ale pojawi się też seria właśnie z G T A San Andreas z M T A, tak? Ponieważ y, dużo też, prawda, to była różnica nie, nie, niewielka głosów, tam dziesięć, może dwadzieścia głosów między właśnie Mafią a G T A, no ale no Mafia wygrała, więc, więc będziemy sobie najpierw Mafię jechać, ale w międzyczasie myślę, że tak na przestrzeni tygodnia, nawet może mniej, pojawi się właśnie też yy, jakieś tam M T A na kanale, bo też widać, że to bardzo chcieliście. A ja mam nadzieję, że wam się ta seria z Mafii spodoba. I w sumie co? Zaczynamy naszą, naszą zabawę. Miejmy nadzieję, że, że skończymy tą grę przed wyjściem trójki, bo trójka jakoś ma wyjść chyba, nie? Coś w tym stylu. Więc może trójkę też będziecie chcieli. Zobaczymy. Dobra, na razie sobie lecimy dwójkę.
All right, Scaletta, take
O Jezu. Jak tu się strzela? Zaraz, ja, ja muszę strzelanie ogarnąć.
They're falling back. Let's move.
W sensie może nie tyle strzelanie, co po prostu myszkę. W ogóle zaczynam o takiej wojnie, to, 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 to znaczy wojnie, no w sumie wojna.
Come on.
A mi jakiś karabinek. Ja tam wolę nie wchodzić. Podsadź mnie.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
No ej.
All right. You and Williams take out that machine gun nest.
No podsadź mnie tu, no pomóż!
Then we're gonna need every man we can get.
No. Godzinę będzie się ślamarażył.
Ain't getting through this
Ogólnie co do, co do tego, to myślę, że odcinki będą około trzydziestu do czterdziestu minut raczej.
Looks like we found the machine gun.
Żeby jakoś to tak y, mozolnie nie trwało.
Watch it!
Lewy kontrol.
You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it.
Naciśnij dwukrotnie jeden, aby...
Put a grenade through the window!
O, właśnie. O to mi chodziło.
Whoa!
O kur... Chyba trochę się chłopaki nie spodziewali. Zapali się. Matko boska.
Scaletta, you alive?
Yeah, just about.
Well, then get off your ass and let's move it.
Dobra, dawajcie mi karabin. Przeładowany, przeładowany.
Grab all the ammo you can carry.
O, tutaj mogę też coś wziąć?
Oh, This might be our last chance.
O, aby podnieść broń. Podniesiono e, S M G. Mogę, o! To ja wolę chyba z tego strzelać jednak. Hmm, jakieś plakaty fajne widzę. O, <laughs> no to ja mam otworzyć? Schowaj się za murem, a dobra, okej, już, easy.
On the stairs! Hey, Greaseball, catch! Give it up, boys! They don't got a chance!
Tu jeszcze był ten jeden gdzieś, ale...
Eat shit!
Dobra. Może poczekajmy, niech nam się trochę H P zregeneruje. <laughs> Bo nie chcemy tak może ginąć od razu. Dobra.
Must have the prisoners upstairs.
Widzimy, że nasi przeciwnicy nie do końca nam tutaj pomagają, znaczy pomagają, ale troszkę, troszkę nieudolnie.
Go to the second floor. Scaletta, you take point. Behind you, man.
Ogólnie co do, do samej tej mechaniki strzelania i tutaj tak dalej, no gra, no nie wiadomo, no nie jest najnowsza, tak? Jeżeli ktoś ogarnia, to to wie, że gra nie jest jakaś tam,
O gli faccio sa...
jakaś najnowsza, ale myślę, że grafiką i... O Jezu. Ale myślę, że grafiką w sumie nie odstaje tak bardzo od jakichś, nie wiem, nowszych produkcji.
Shit. Looks like we're going this way.
Yy, co do takiego strzelania i tak dalej, no w sumie, no...
Shit!
Idzie się przyzwyczaić, tak? No, no wiadomo.
Just keep shooting. What in the hell does it look like I'm doing?
Może nie jest najlepszy to system strzelania jakikolwiek tutaj, yy, jakim tam miałem do czynienia, ale, ale jest fajnie ogólnie, tak.
Hey, fine by me, asshole! Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving.
Yy, ale ogólnie jest taka, no...
Get inside! Get inside, Scaletta! You're gonna die out there!
przy-, przyjemna, no przyjemna, no nie powiem, że nie. Użyj karabinku maszynowego, gdzie jest karabinek maszynowy? O Jezu, tu jest karabinek maszynowy. Dobra.
O, to sobie postrzelamy. Trochę aż się przybliżę do monitora, żeby... Oni mi zaraz zabiją. Ej, ja się muszę schować. O Jezu. O Boże. No tak, no jeszcze czołg jedzie, no. I jeszcze może frytki do tego przyjadą. No ja już nie chcę tego tu. Ja już nie chcę, chcę odejść. No. Brawo, Vito, uciekaj, Vito, co ty zrobiłeś?
A ammazzare tutti quelli che troviamo.
Vito.
Cosa state parlando?
Eh, dicevo al mio amico di stare attento.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Vito, zabiją cię. Kim ja będę grał? U, pierdzielło.
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
No, to jakiś dziadek.
Eri davvero Don Calò?
Cacetto, un congedo quando si maritò come cucino.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
Wyjebał temu czołgowi.
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo?
Ten, co dziadek na czołgu se przyjechał.
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why?
Cały garnizon się podał.
Because he told them to.
O Jezu. Można, można. No tak, no, uszedł na farcie z życiem. W sumie mu się to udało. Nie ma jak w domu. Dwa lata później, więc pierwszy rozdział za nami, no ale pierwszy rozdział był zbyt, był zbyt za krótki, więc dopiero sobie tak, teraz rozpocząłem naszą przygodę właśnie tu w mieście, kiedy już wrócimy właśnie z wojny, tak, z Sycylii do naszego miasta, do naszego American Dream i będziemy kontynuować naszą przygodę właśnie tutaj i klepać biedę, bądź może nie klepać biedy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie dalej. Ogólnie co do samej gry, to grałem w nią wcześniej, ale chyba nie przeszedłem całej gry, szczerze.
A few years later, the Nazis put a bullet in
Tak mi się wydaje.
I was in the hospital for a bit.
Ale dobra, to teraz zamykam się.
Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
O, jest nasz kolega. Jak ty się wabiłeś ten? Nie wiem, jak ty się wabiłeś.
Vito! Over here!
Joe!
Joe, o.
Hey! Welcome home, buddy.
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
No, jak już tak patrzę, chyba nas trochę średnio. O, już nie.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Ta. Zapracował.
Yeah, sure.
Ogólnie zima jest, tutaj widzimy. Jest zima. Będzie ślisko. Będzie bokiem można polatać, nie?
There it is. Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
A ja chciałem pokierować.
Hey, does a bear shit in the woods? Not like this place ain't done me any favors, but anything's better than a foxhole.
Aha, żeby tylko mogę się rozglądać, ja chciałem pokierować, a nie.
What's with this shitty weather?
They're saying this is the coldest winter on record. Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Shift, aby zerknąć są. Okej. No, no tak, tak.
Don't worry, though. A drink will warm you right up.
Ja bym chciał pokierować troszkę.
How long's it been since we had a drink together, Vito? Two years?
<laughs> Almost three.
Jakiś pociąg jedzie.
Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito. Come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral.
Jakie widoki mamy? O, zobacz. O!
Right before you shipped out.
Odśnieżarka.
You remember.
Podjechać nie można, ślisko.
Ah, uh, five minutes. We're already talking about my deadbeat father.
O, kurwa, wyjebał w drzewo.
Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Kolejna odśnieżarka.
I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading. Yeah.
Zobacz.
I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Ah, sort of. We had a little help from a guy named Don Calò.
Szczególnie, jak widzimy, tak trochę się skupiłem na, na poczytaniu, żeby potem wiadomo, o co chodzi było.
No shit. Don Calò. I heard of him.
Really?
I wam też polecam.
You bet. I know guys like him over here.
Poczytać sobie, zawsze, zawsze przyda się.
Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Ale ogólnie ciekawie.
Nice to see you've been busy.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
Nawet to ciekawie wygląda.
From old man Pat himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Zobacz, jak wolno w zakręt na ręcznym bym wleciał.
Yeah, right.
<laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit.
No drzewo, nie?
What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
Bardzo dobrze to podsumował. Elegancko. No, przewiózł nas trochę po mieście, mogliśmy zobaczyć
Salute.
Salute.
kawałek miasta.
Chin down.
W sumie zimy.
So how come you're back? They let you out early for good behavior?
Początek to zawsze taki, że więcej się ogląda niż się gra, no ale co zrobić.
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, wait, wait. You mean you gotta go back?
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here.
Pa, może nam załatwi, że do wojska nie pójdziemy. Hmm? Pewno go postrzeli jeszcze teraz. <laughs>
Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember uh, last week, you know, the, uh, the guy's name is uh, Vito Scaletta.
Zo, ten gdzie się lampi.
Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later.
Giuseppe. Co pizza, kurde, Giuseppe.
Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa, did you just...
Like I said, I know people.
Tak, pomógł mu w sumie, no. No i taki dobry ten Joe.
You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
Już nas wystawili, to, to dobry.
You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean.
Ja jeszcze mam mu płacić, skurwysyn mnie wystawił za przeproszeniem.
Trust me.
Thanks.
Sam przebiegł przez płot, a mnie zostawił za płotem z kasą i co?
You're welcome. Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure.
But first I gotta go home.
All right, you want a ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about.
Oczywiście.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Żeby tylko nie było problemu z tego i będzie gites. A ta się lampi jeszcze. Chyba jej wpadł w oko. No jaką taksówką ja chciałem ja przejechać. No, po pijanemu chyba nie mogę.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, no! Dobra. Wykorzystaj radar, aby poruszać się po mieście. And it's snow, and snow, and snow. Bardzo fajną to leci w tle. Taka świąteczna.
Yeah, we'll be right back.
No co? Ma chłopaki chcą na piwo wyciągnąć kogoś. Let snow, let snow. Pa znowu ta odświeżarka bokiem stoi.
Of course there are.
No, przejdziemy się tutaj. W sumie ta dzielnica jak była biedna, tak jest biedna, co widać. Więc dużo się nie zmieniło. Chyba jakieś sople. Ale zobaczymy, co u nas w domu ciekawego słychać. Czy w ogóle nas poznają? Idź na górę do mieszkania mamy. Czy w ogóle jesteśmy mile widziani w domu, czy, czy jednak niekoniecznie. Czy w ogóle tu żyje? O jest!
Hi, Mama. I'm back.
Vito, Vito, my boy.
Mój synek.
<laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs>
Francesco.
Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Yeah.
Siemka siostra.
<laughs> Sit down, sit down. You must be hungry, Vito.
Wyjechał.
Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Zupa di pollo. No, ciekawe co to jest. No, Francesca się wyrobiła trochę.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
O, papę chyba nam zabili.
Yeah, sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
O, trzeba się pomodlić, no.
Benedici, Signore, la mangiare che fatta volontà. Siamo al cielo, domine porca noi.
Pobożna bardzo rodzina katolicka taka. Taka wiecie, no nie ateistyczno, nie jochwicko, tylko taka katolicko bardziej, bo się modlę przed tym. Dobra. Mogę chodzić?
You should get some sleep. Your room is just like you left it.
Prześpij się w twoim pokoju się nie Dobra. Powiedz, gdzie jest mój pokój. O, tu jest kibelek. Mogę coś w kibelku zrobić? Na przykład kubkę sobie zrobię. O, wodę spuści. A gdzie jest ta klapa? O nie, nie, bez klapy. O, odkręcę kran, byś płaciła szmatę za wodę więcej. Dobra, poczekaj. Tu jest kuchnia. Tu jest ta moja siostra, która taka pokośna się trochę. No jakbyś taką miniówkę założysz, to byś nawet wyglądała. O, jest mój pokój. Dobra, zamykam się, będę sobie teraz analizował się. Dobra.
No i co? I mam iść spać? Tak, tak po prostu, kurwa? Położyć się i spać.
I'll see you two in the morning.
O, widzisz? Wyśpij się, <laughs> mia bambino. Jak słodko nas nazwała. Następny dzień. No nie domyśliłbym się, gdyby nie ta wskazówka, że jest następny dzień.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
No lepiej by było się wyprowadzić od nich, bo ja bym się bał z nimi mieszkać dłużej. Ubierz się, dobra, o spoko. Mam... <gasps> Pieski mamy, patrz, tak, jakie mamy pieski. Mamy coś innego? Elegancki, kowbojski, nie. Garnitur i ciemne okulary. O! O! Wyglądamy jak taki typowy Vito. Nie, no bajka, bajka, wyglądamy, bajka.
So you have to go back soon?
No zobaczcie, no.
Actually, uh, looks like I won't. Uh, Joe's taking care of it for me.
Jak ślicznie wyglądamy.
Joe, you want to get in trouble again?
Dża! No dobrze mówi w sumie kłopoty.
Mama, would you rather me go back and get shot again?
No.
Exactly.
No.
No, tak to nie.
Joe probably saved my life.
Promise that you won't get in any more trouble with that Joe.
Będę się pakował w kłopoty.
You know, your papa used to work for this man at the waterfront named Papalardo. He's in the union. You could talk to him. Work hard like you were your papa.
Ślady papy. Papy, fajnie to mówię, nie? Papa, że ten, że, że zamiast tamtych to papa, nie?
Talk to him. Please, promise me you go talk to him today.
Okay, Mama, okay, I promise.
Grazie a Dio.
Gracja. W ogóle coś mi się jakiś chyba tabasco stało, nie? Zobaczcie, takie, wygląda takie coś jak tabasco. Dobra, otwórz drzwi. A nie, to jest do pokoju, do pokoju, okej, bo ja się gubię już. Ta woda jeszcze leci. O, to za bólą tyle za... To ja gdzie jest siostra? Pewno gdzieś daje na ulicy. Dobra, i zamykam ci drzwi, jak ktoś wejdzie, to... Łe! Halo? No, co to było? Zachowanie niekulturalne. Ile mamy w ogóle odcinka? dwadzieścia minut. Myślę, że sobie jeszcze skoczymy do, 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 do Joeya.
I don't give a damn. I don't care if you gotta sell
We'll get the money. I, I promise.
Hey, hey!
everything you got.
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, asshole.
No!
Oh, yeah? Yeah?
Coś czuję, że będziemy...
Come on, Junior. I'm gonna take you to school.
Coś czuję, że będziemy mieli przechlapane.
Oh, tough guy, scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Przytrzymaj spację. Okej, naciśnij.
Vito, please. You're making it even worse.
No miałem uniknąć chyba tego. No tak. Naciśnij mieczem wykonaj.
Stop, stop, please. Vito, what are you doing?
No i prawidłowo. Oż ty. No przecież już kliknąłem spację.
Please, Vito, this isn't your problem.
Kobiety się nie bije, a szczególnie siostry mojej. Tylko... O, teraz mu jeb.
You'll get yourself into more trouble, Vito.
Prawidłowo. Prawidłowo. Ja jeszcze doklepać gnoja.
Yeah, that's right. Get the fuck out of here. You're gonna be sorry. The both of yous.
What the hell was that all about?
I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this.
Bother?
Oj, będzie pompa z tą siostrą, czy ja mówiłem, no.
Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie.
Jemu w gratisie miała dać.
Right before he died, Papa borrowed money, a lot of money, from a loan shark, thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war.
How much?
Two thousand dollars.
What? Shit.
The worst thing is, this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, the debt goes up again.
I ain't gonna make that kind of money working at the port. Who is this guy?
I don't know. Mama won't tell me.
I don't know.
It's okay, Vito. We'll manage somehow.
Don't worry. I'll take care of this.
Czyli musimy dwa kafle skołować pewnie dla naszej rodzinki.
I promise.
Thanks, Vito. Take care of yourself.
Bo se przecież nie umieją poradzić bez nas.
I gotta get my hands on two grand fast.
Stanęłaby parę razy, by dała, by miała.
I bet Joe could help me out.
Akurat Joe to na pewno będzie wiedział, yy, co z tym zrobić. Tab, aby wyświetlić mapę. Okej, co tu mamy? Ten kapelusik. A to jest sklep odzieżowy, to jest browarek. Ogólnie co do wielkości mapy, no jakoś nie jest taka ogromna, ale... Ale powiedzmy, że jest duża w sumie, nie? W sumie nie, w sumie jest, yy, w sumie jest duża nawet. Jeżeli chodzi tak o to. A na przykład... No dobra. Ej, chłopie. Oż ty, myślałem właśnie, ciekawe, czy mogę potrącić. O Jezu! Zarąba w słup. Zarąbał w słup, ale... Wiecie co, w sumie myślę, że jak na pierwszy odcinek to i tak na dzisiaj nam starczy. I w sumie... Zobaczcie, jak wyglądamy. <laughs> W sumie na pierwszy odcinek to myślę, mówię, że nam starczy. Yy, a resztę sobie będziemy kontynuować w kolejnych odcinkach, no bo yy, mówię, te odcinki będą trochę dłuższe niż zawsze, niż tam z farminga czy z czegoś, ale wyjątkowo dzisiaj taki wstęp, no bo było dużo bardzo dialogów, znaczy tych cutscenek, więc, więc wiecie, o co chodzi.
Crying out loud. Forever and I'm cold. The car, too. Hurry up and fix this piece of junk.
Ja wam dziękuję za oglądanie. Do kolejnego odcinka. Odcinki z Mafii powinny się pojawiać dosyć często, więc, yy, więc będą często.
I am not mad.
I co, do zobaczenia. Cześć!